Pobór do wojska. Bardzo głośny i kontrowersyjny temat w naszym społeczeństwie. Napisałam na Twitterze, że mężczyźni nie chcą iść do wojska. Gdyby była taka potrzeba, nie zważając na to, że jestem kobietą, sama bym poszła. Ku mojemu zdziwieniu było bardzo dużo reakcji, odpowiedzi. Głównie pisaliście, że powinnam się zapisać. Idź się zapisz, idź się zapisz. No dobrze, więc napisałam kolejnego tweeta, w którym zawarłam treść, że jeżeli będzie dwa tysiące lajków, tudzież twitterowych serduszek, wówczas zapiszę się do Wojska Polskiego. I znów ku mojemu zdziwieniu w ciągu dwóch godzin było już cztery tysiące serduszek. A teraz jest niespełna dwudziesta pierwsza, chociaż pewnie jak ten filmik zobaczycie, będzie już po dwudziestej pierwszej. I jest ponad osiem tysięcy serduszek. I tutaj mnie znów zaskoczyliście. Teraz czekacie, czy nie zrobię z gęby cholewy, no i dotrzymam słowa. Ja nieraz Wam udowadniałam, że kobieta też potrafi, no, a szczególnie w tym wypadku ja. Dlaczego tak mówię? Bo wiele razy we mnie wątpicie, a ja Wam pokazuję, że w polityce można i w piłce nożnej też kobiety mogą. I jedno i drugie wciąż jest mi bliskie i nie zamierzam z tego rezygnować. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że z Wojska Polskiego nie należy żartować. Szczególnie w takim wypadku, kiedy za naszymi granicami dzieje się tyle złego, jest wojna. Ale jednocześnie chcę Wam przekazać, żebyście śledzili moje konta, ponieważ w ciągu najbliższych dni będziecie mogli zobaczyć udokumentowanie tego działania w formie filmu albo zdjęć, czyli zapisania się do Wojska Polskiego przeze mnie. Natomiast jest druga strona tego medalu. Jaka? Taka, że nie wiadomo, czy mnie przyjmą. Wiadomo, że są różne wymagania. Nie wiem, czy będę je spełniała. To już nie mnie oceniać, dlatego myślę, że będę Wam przekazywała na bieżąco, czy te wymagania spełniam. I nie, nie robię sobie żartów. Jeżeli będziecie pisać, że to są tylko żarty, że ja sobie żartuję. Nie, nie robię sobie żartów. Myślę, że chcę też udowodnić wielu osobom, które we mnie wątpią, ale też wielu mężczyznom, że to nie jest straszne wyrazić chęć obrony własnej ojczyzny. Nie trzeba chodzić na coniedzielne marsze i nie trzeba krzyczeć przez megafon. Czasami wystarczy właśnie pokazać praktycznie, że, że można, że się chce, że ma się serce dla własnej ojczyzny. Także śledźcie moje losy. Dziękuję za zaangażowanie. No i koniecznie do zobaczenia bądź do usłyszenia. Marianna Schreiber.